Ciche serce na każdy dzień. Twój los rozstrzyga się od dawna, choć nie zdajesz sobie z tego sprawy. Los człowieka rozstrzyga się nieustannie, dlatego ważne jest, by każdego dnia i każdej chwili opowiadać się za tym, co się wybrało, by ciągle potwierdzać swój wybór wszystkimi możliwymi sposobami. Musi być jedność w postępowaniu, myśleniu i w słowach. Wtedy idziesz prędzej i przeszkody pokonujesz łatwiej i masz pokój w sercu. Jedność jest podstawą pokoju i postępu w drodze ku zbawieniu. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.